Spójrzmy na mordercę. Tyler Robinson, 22 lata. Czy to był jakiś potwór od urodzenia zaprogramowany do zła? Absolutnie nie i to jest w tym wszystkim najbardziej przerażające. Sąsiedzi opisywali go jako mądrego, pochodzącego z bardzo kochającej rodziny. Był studentem, uczył się na elektryka. Jego rodzice, co ciekawe, byli zarejestrowanymi republikanami. Zwykły chłopak z dobrego domu. Co więc się stało? Jak ktoś taki staje się politycznym zabójcą, który z zimną krwią planuje i wykonuje egzekucję z dystansu, to pokazuje, że nikt nie rodzi się mordercą. Ale każdy może się nim stać. Każdy może zostać zainfekowany ideą tak toksyczną, że zabicie drugiego człowieka zaczyna postrzegać nie jako zbrodnię, ale jako moralny obowiązek. Skoro więc nie urodził się potworem, to jaką truciznę wypił? Co zmieniło zwykłego studenta w snajpera? Jeśli chcesz być częścią rozwiązania, a nie problemu, dołącz do naszej społeczności. Stworzyliśmy serwer centrum na Discord, miejsce do otwartej i kulturalnej debaty, gdzie szanujemy rozmówcę, nawet jeśli nie zgadzamy się z jego poglądami. Link znajdziesz w opisie pod tym filmem. Czekamy na Ciebie.